Witajcie, szczęść Boże. Dzisiejsze Słowo Boże jest bardzo trudne, dlatego że Jezus mówi o prześladowaniu, o cierpieniu, a nikt z nas nie chce cierpieć. Tak naprawdę to boimy się cierpienia i, i jest to naturalne. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie w swoim życiu, że ktoś cię nie lubi dlatego, że chodzisz na religię, chodzisz do kościoła, że ktoś ci właśnie przez to dokucza, traktuje cię jakoś inaczej, gorzej. I ja chcę cię dzisiaj zaprosić do tego, aby to przetrwać przez miłość, aby tą osobę kochać, bo miłość to wszystko może zwyciężyć. I takie dwa zadania dla ciebie. Dzisiaj wielki dzień, trudny, ale opłaca się i dasz radę. Pierwsze zadanie, napisz sobie słowo miłość i to wszystko, co się ci z nim kojarzy. Czyli może jakieś pomaganie, dobroć, słuchanie. Tak sobie to wszystko wypisz. To ci pokażę, wskażę taki kierunek. A drugie zadanie, już troszkę trudniejsze, abyś obdarzył tą miłością, abyś obdarzył miłością tą osobę, yy, która cię może jakoś źle traktuje, z którą jest ci trudna, yy, która ci dokucza. Spróbuj yy, może się do niej uśmiechnąć, a może coś jej pożyczyć, może zaprosić, żeby usiadła z tobą, albo w czymś zwyczajnie pomóc, bo miłość zwycięża zło. Jest to trudne, ale piękne i się opłaca. I miłość zawsze zwycięża. A więc powodzenia.